Jezus w dzisiejszej Ewangelii powołuje uczniów i rozsyła dwunastu, mówiąc do nich: daję wam władzę nad duchami nieczystymi, abyście je wypędzali i leczyli wszelkie choroby i wszelkie słabości. Powołuje dwunastu apostołów. Tych to dwunastu wysłał Jezus i dał im takie wskazania. Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Oczyszczajcie trędowatych, uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Możemy zadać sobie pytanie, w jaki sposób apostołowie czynili te cuda i znaki? Jaką mocą? W imię kogo uzdrawiali i wypędzali złe duchy? Uzdrawiali trędowatych. Bardzo ważna jest wiara w moc imienia Jezus. W Dziejach Apostolskich słyszymy takie słowa: każdy, kto wzywać będzie imienia Pańskiego, będzie zbawiony. Imię Jezus zbawia, uzdrawia, wyrzuca duchy nieczyste, oczyszcza serce. W imię Jezusa apostołowie uzdrawiali i oczyszczali, wypędzali duchy nieczyste. Chciałbym w dniu dzisiejszym zaprosić siebie i was do tego, abyśmy jak najczęściej modlili się modlitwą serca, modlitwą Jezusową, modlitwą ślepca z Jerycha. Wołajmy każdego dnia tą prostą modlitwą: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. To imię zbawia. Imię Jezusa uzdrawia, wyrzuca złe duchy, duchy nieczyste, oczyszcza serce.
Święty Jan Chryzostom o tej modlitwie mówił w ten sposób. Gdy imię naszego Pana Jezusa Chrystusa stąpi do głębi ludzkiego serca, pokona panoszącego się w tych obszarach węża, zbawi duszę i obdarzy ją życiem. Przebywaj zatem nieustannie z imieniem Pana naszego Jezusa Chrystusa, by Twe serce ogarnęło Pana i by On objął Twe serce i aby tych dwoje stało się jednością. Nie da się jednak tego dokonać przez dzień czy dwa. Wymaga to długiego czasu. Potrzeba bowiem długiej walki, by przeciwnik został wypędzony i by zamieszkał w nas Chrystus. Proszę was, nie oddalajcie waszych serc od Boga i wytrwajcie i strzeżcie je zawsze przez pamięć o Panu naszym Jezusie Chrystusie, aż Jego imię zaszczepi się w waszych sercach, które nie będą już myśleć o niczym innym, jak tylko by Chrystus był uwielbiony w was. Bardzo dobrze też pamiętamy słowa świętego Pawła, który mówi: jeżeli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg Go wskrzesił z martwych, osiągniesz zbawienie. Bo wiara przyjęta sercem prowadzi do usprawiedliwienia, a wyznawanie jej ustami do zbawienia. A nadto nikt nie może powiedzieć bez pomocy Ducha Świętego: Panem jest Jezus. Wzywajmy więc jak najczęściej, bracia i siostry, mocy imienia Jezus. To imię ma władzę nad Twoimi i moimi demonami i może nas uzdrawiać. Jezus Chrystus umarł i zmartwychwstał dla Twojego i mojego usprawiedliwienia. Przyjmujmy nieustannie to zbawienie, modląc się. Kto się modli, ten się zbawia. Kto się nie modli, idzie ku potępieniu.